Witam serdecznie. Szybkie ratowanie rodzinek pszczelich. Takie pierścienie bardzo dobrze, bardzo, bardzo dobrze się przydają w pasiece. Zobaczcie. Szybka reakcja. Pszczółki na boczek. Pierścień dystansowy. O kurde. Rameczka z pokarmem. Matki podjęły czerwienie. No dobra, na tych mogę docisnąć. <clears throat> Matki podjęły czerwienie. Matki podjęły czerwienie, dlatego trzeba poucieplać. Poucieplać i jedzenie poprzestawiać, żeby im nie zabrakło. Przez dołożenie takiego pierścienia dystansowego pszczółki zajdą się, bo będą miały ciepło. Mają jedzenie nad głową. Szybka reakcja. Nie trzeba, koniecznie nie trzeba dawać ciasta. W niektórych rodzinkach podawałem ciasto, bo pierścienie mi się dystansowe kończą. Pozdrawiam, Pasieka Rafała Kowalczyka.